Dzień dobry, witamy serdecznie na kolejnych zajęciach ćwiczy z Mosirem. Dzisiaj w planie poranny rozruch, także wszystkich serdecznie zapraszam do wspólnego ćwiczenia. Znaleźć sobie troszeczkę miejsca, stoimy w lekkim rozkroku, rączki wzdłuż tułowia i wymach ramion do góry jednocześnie. Staramy się zrobić sobie od dziesięciu do piętnastu powtórzeń. siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. I teraz rączki mamy wyprostowane przed sobą i to samo od dziesięciu do piętnastu powtórzeń odciągamy ramiona na boki. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. I stoimy w lekkim rozkroku, ręce zgięte, dłonie na wysokości barków i robimy skłon do przodu. Prostujemy tułów, ręce do przodu, pośladki do tyłu. Staramy się, żeby plecy były proste. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. I odpoczywamy. I rączki znowu lekko zgięte w łokciach, w lekkim rozkroku i robimy <clears throat> dziesięć powtórzeń na jedną stronę i na drugą skręt do sekundy. Raz, dwa, trzy, cztery. Staramy się, żeby głowa się obracała razem z tułowiem. dziesięć, pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. I ręce zgięte i unosimy do wysokości dłoni, dłonie na wysokości bioderek, kolan. dziesięć na stronę. dziesięć jedna, dziesięć druga. dwanaście, trzynaście, czternaście, I odpoczywamy. Moment i znów ręce zgięte. To samo, tylko nóżki idą po skosie. Raz, dwa, trzy. Staramy się, plecy proste, skręt, tylko kolanko. Prawe kolanko do lewego łokcia i na odwrót. dziesięć na stronę. I odpoczywamy. I znów stoimy w lekkim rozkroku. Teraz jedna ręka wyprostowana, druga <clears throat> wzdłuż tułowia i na przemian stronnie zmieniamy położenie ramion. I znów od dziesięciu do piętnastu powtórzeń. Każdy indywidualnie dla siebie. Jeszcze dwa powtórzenia i odpoczywamy. I teraz ramiona wyprostowane do boku i staramy się przyciągać do <clears throat> nóg i prostujemy do wysokości barku. I dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. I stoimy w lekkim skoku. Dłonie sobie położyć na bioderka i kręcimy bioderkami dziesięć w jedną stronę i dziesięć w drugą. Zmieniając krążenie raz w jedną, raz w drugą. siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Staramy się głowę prosto. Linijnie ruszamy same bioderka. I kręcimy sobie. Jeszcze cztery. I odpoczywamy. I skręty tułowia w pozycji czołowej, czyli rączki wzdłuż tułowia w lekkim rozkroku. I raz na jedną stronę, i raz na drugą. dziesięć na jedną, dziesięć na drugą. sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwa.
I jeszcze dwa. I odpoczywamy. I unosimy rączki, mamy wyprostowane przed sobą i dziesięć na jedną, dziesięć na drugą nogę. Unosimy. Plecy proste i podnosimy do dłoni raz jedną nogę, raz drugą. Jeszcze cztery, trzy, dwa, jeden i odpoczywamy. I teraz mamy ręczki. Ręce rozłożone lekko do boku i staramy się teraz lewą nogę lekko zginamy w kolanie i staramy się dotknąć przeciwległej dłoni. Raz, dwa. Plecy proste, tułów stabilny, samą nogę. I unosimy. I podnosimy do dłoni. I odpoczywamy. I znów ramiona wyprostowane wzdłuż tułowia i staramy się teraz złączyć nad głową i wracamy do pozycji wyjściowej, do ud. Trzy, cztery. I znów tułów stabilny, same ramiona pracują. trzynaście, czternaście i piętnaście. I odpoczywamy. I rączki wyprostowane, ramiona nad głową i zginamy ramiona w łokciach, łokcie przyciągamy do tułowia. Prostujemy nad głowę, przyciągamy. Stoimy stabilnie. Trzy, dwa, jeden i odpoczywamy. I stoimy sobie znów w lekkim rozkroku, ręce zgięte i staramy się teraz prawą, lewą dłoń do prawego biodra, druga ręka do drugiego biodra. I przenosimy ręce. I trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście i dwadzieścia. I odpoczywamy moment. I ręce lekko zgięte w łokciach, szerszy rozkrok i robimy krążenia tułowia. Raz w jedną stronę i od razu w drugą. Staramy się nie opuszczać głowy za nisko, tylko kręcimy. Ręce idą za głowę, przed siebie i raz w jedną stronę i w drugą stronę. I odpoczywamy. Ostatni raz odpoczywamy. I stoimy i staramy się teraz, idąc w marszu, i uginamy nogi w kolanach, starając się piętą dotknąć do pośladka. I dziesięć na jedną, dziesięć na drugą. Hop, i odpoczywamy. To samo, tylko staramy się teraz po przekątnej, czyli uginamy prawą nogę i staramy się dotknąć do lewego pośladka. I zaczynamy. I raz, i dwa, i trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście i dwadzieścia. I odpoczywamy. I znów ręce zgięte lekko w łokciach i staramy się krążenie ramion do przodu, ale bardziej już intensywnie. Czyli przygotować się lekki rozkrok i dziesięć krążeń do przodu i dziesięć do tyłu, ale już bardziej dynamicznie. I zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Moment odpocząć i to samo do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I odpoczywamy. I znów stoimy w lekkim rozkroku. Opad tułowia do przodu, ręce rozłożone szeroko i staramy się dynamicznie dziesięć na jedną, dziesięć na drugą stronę zrobić skrętu skłon. I zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Dwadzieścia. Zrobione. Odpoczywamy moment. I teraz staramy się, unosimy kolanko pod klatkę piersiową i nogę prostujemy w kolanie. I raz jedna, raz druga. Po pięć na nogę. Razem dziesięć. Cztery, pięć, sześć, siedem. Najpierw podnosimy kolano i prostujemy w kolanie. I odpoczywamy. I staramy się teraz w drugą stronę, czyli wyprostowana, wyprostowana noga do góry, uginamy w kolanie i przyciągamy do drugiej strony. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. I odpoczywamy. I już jesteśmy po dobrej rozgrzewce. Przejdziemy do kilku ćwiczeń bardziej dynamicznych. W lekkim rozkroku, ręce zgięte w łokciach i staramy się tak dłonie przed siebie i odciągamy do boku. I takich dynamicznych dziesięć powtórzeń. Przygotować się, ręce zgięte i zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I moment odpocząć. I to samo robimy z nogami, czyli dynamicznie raz jedna, raz druga. Uginamy nogę w kolanie i odwodzimy do boku. Przygotować się i zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I moment odpocząć. Przechodzimy znów do górnych partii. To samo, ręce zgięte w łokciach, ale teraz przyciągamy ręce. Najpierw odciągamy do boku, prostujemy przed siebie i przyciągamy do klatki piersiowej. I znów staramy się w miarę to ćwiczenie zrobić dynamicznie. I ćwiczymy. dziesięć powtórzeń. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. I odpoczywamy. I to samo dynamiczne, pięć na jedną nogę, pięć na drugą, ale teraz noga lekko odwodzimy do tyłu, zginamy w kolanie i przyciągamy do siebie. pięć na jedną, pięć na drugą. Przygotować się i zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I odpoczywamy. I mamy teraz ręce znów zgięte pod kątem dziewięćdziesięć stopni przed sobą i staramy się mocno wepchnąć ręce, starać się zachować stabilny tułów, tylko same ręce i przyciągamy. Wypychamy ręce i przyciągamy do barków. Przygotować się dziesięć takich dynamicznych <clears throat> ćwiczeń. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I odpoczywamy. I to samo ćwiczenie zrobimy nogami, czyli wyrzucamy nogę raz jedną, raz drugą do góry z zachowaniem stabilnej <clears throat> postawy kręgosłupa. I zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. I odpoczywamy. I teraz rączki znów zgięte i robimy dziesięć dynamicznych półprzysiadów, prostując ręce do przodu i uginamy lekko nogi w kolanach. Przygotować się i ćwiczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
I odpoczywamy. I teraz <clears throat> jednocześnie stoimy, lekko unosimy kolana i staramy się prostować ręce <clears throat> w łokciach. Boksowanie tak zwane. Przygotować się i ćwiczymy. O, lekko uginamy nogi w kolanach i prostujemy. Jeszcze moment. O, i odpoczywamy. Odpoczywamy i przejdziemy do następnego dynamicznego ćwiczenia. Luźne pajacyki. Nie musimy szeroko, tylko lekko rozstawiamy nogi i staramy się ręce złączyć nad głową. Jeszcze moment. Przygotować się. dziesięć takich dynamicznych pajacyków. O, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Odpoczywamy moment i przejdziemy sobie do kilku takich ćwiczeń rozciągających, ale dynamicznych. Po trzy powtórzenia na stronę. Czyli pierwsze ćwiczenie, ręce zgięte, jedna ręka na wysokości lędźwi, druga nad głową i dynamiczny skręt. I zmieniamy. I trzy na jedną, trzy na drugą stronę. Przygotować się i zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I stoimy i staramy się teraz trzy razy na nogę, czyli unosimy kolanko pod klatkę piersiową, łapiemy się i mocno przyciągamy dłońmi do klatki piersiowej. Trzy na jedną, trzy na drugą. Przygotować się i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I teraz zrobimy trzy na jedną, trzy na drugą. Wykrok do przodu z jednoczesnym uniesieniem zgiętych rąk nad głową. Przygotować się i zaczynamy. Hop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
I jeszcze jedno ćwiczenie dynamiczne na zakończenie. Odprowadzamy nogę na zewnątrz i robimy lekki przysiad. Trzy na jedną, trzy na drugą. Przygotować się i hop, i ćwiczyć. Odstawiamy nogę i robimy lekki przysiad. I robimy przysiad. Odstawić nogę i przysiad. Cztery, pięć i sześć. I na zakończenie sobie luźniutko na paluszkach odbijamy się, ręce luźno rozluźniamy. Jeszcze moment. I unosimy sobie nóżkę i wyrzucamy ją do boku. Unosimy kolanko i, i wyrzucić do boku. I to samo do tyłu. Prawa noga do lewej dłoni, luźniutko. I stoimy, dłonie wzdłuż tułowia i unosimy kolanka na zewnątrz, starając się wewnętrznymi częściami dłoni dotknąć, no, dotknąć dłoni. I odpoczywamy. I ręce lekko rozkładamy do boku. Teraz kolanka do wewnątrz, stopa na zewnątrz. I dynamiczny ruch. I odpoczywamy. I spokojnie stoimy w lekkim rozkroku i robimy głęboki wdech. Nosem nabieramy powietrza i wypuszczamy. I jeszcze raz. Głęboki wdech i wydech. I jeszcze raz. I stoimy na całych stopach i lekko wspinamy się na palce i na pięty. Na palce i na pięty.
I teraz kilka kroków idziemy do przodu na paluszkach, trzy, cztery, a do tyłu na piętach. Podnosimy palce i sobie pomaszerować do przodu na paluszkach i na tył, do tyłu na piętach. I na tym dzisiejsze zajęcia zakończymy. Zapraszam na następne.